This is it, Marines! Let's get 'em!
Cześć, ja jestem pawik998, a to jest mój filmik, w którym przedstawię listę osób, które mogą wziąć udział w konkursie już jako pełnoetatowe osoby, które mogą zrobić tło na mój kanał. I wykonały one takie trzy zadania, które musiała wykonać każda osoba, czyli polubiła ten filmik, w którym był konkurs, napisała pod tym filmikiem w komentarzu biorę udział w konkursie, a także dodała ten film do ulubionych. Czyli tych osób jest tam 12, podaję niki tych osób. Miczawiec 9, Mati Menek, Kostka Rubika.pl, Osom 3, AW Som 3 PL, <laughs> oczywiście osom.pl, Stefan Full 1, Danielo 7241, Szymon Sporek, Zychu 112, Blackjack 8 Full, Agusia The Best i Nuka 415. Te osoby mogą zrobić tło. I pod warunkiem, że tam każdy musi mnie subskrybować. Mam nadzieję, że tam każdy mnie subskrybuje. Jeśli nie, no to trzeba nadrobić zaległości i kliknąć subskrybuj. Nawet tutaj wyżej nad tym filmikiem. Jeśli ktoś wygra, a ja zobaczę, że mnie nie subskrybuje, no to nagroda przepada, przykro mi. W tle można łączyć kilka gier. Pytaliście mnie o to, można łączyć kilka gier. To ma być tylko wasz pomysł. Nie kopiujcie gotowych podkładów pod kanał z internetu, bo to widać, że to jest nie wasza praca. Możecie nawet malutkim druczkiem napisać swój nick, a także tytuł gry, żeby nie było, że naruszenie praw autorskich. Okej, wasza praca ma być wysłana załącznikiem na adres pawik998@vip.onet.pl, a pod załącznikiem bym prosił nick z YouTube, a żebym po prostu wiedział, czyja jest praca kogo, która jest praca kogo, w ten sposób. I jeszcze ten, kto wysłał tam, bo tam parę osób już mi wysłało pracę, to ja się z nimi dogadam, jakie mają niki na YouTube. Okej, więc w temacie jeszcze maila napiszcie konkurs i to będzie wszystko. Okej, więc ja się z wami żegnam, widzimy się już za tydzień. Pamiętajcie, że do następnej niedzieli tylko macie czas. W następną niedzielę już ogłoszenie konkursu, więc ja się z wami żegnam, widzimy się za tydzień, w niedzielę na ogłoszenie konkursu. Życzę powodzenia i tyle. pawik998, cześć.